Jakby wam to powiedzieć, moi drodzy, no naprawialiśmy razem z Marcinem Renówkę, Renault Clio 4. Jak już było wiadomo, wymienialiśmy rozrząd, pokrywę zaworów, czyściliśmy EGR, wykonaliśmy płukankę, daliśmy dodatek do DPF-u i niestety pan Renówkę zabiera na lawecie. Dlaczego? No to jest smutne i przykre, ale muszę wam powiedzieć prawdę. Powiem ci, bardzo, bardzo brzydko to chodzi. Coś jest nie tak z tym autem. Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie. Moi drodzy, na podnośniku gościmy dzisiaj Renault Clio. Taki francuski wynalazek, a dokładnie Clio chyba czwórka, ale nie jestem pewien, czy to jest czwarta generacja, czy nie. O, tak czysty, że można nawet tablicę rejestracyjną nagrywać, bo i tak nie widać, co tutaj jest. Słuchajcie, silnik DCI, najprawdopodobniej 1.5, tak mi się zdaje. Mam nadzieję, że się nie mylę. Co się dzieje z tym 1.5 DCI? Gdzieś tu była karta. Gdzieś była karta, ja poproszę Marcina, on tam się wślizgnie do środka z kartą i odpali go i pokażę wam na desce, ile to ma błędów. Ponieważ jak Marcin tu wjeżdżał, co gdzieś tam się udało zarejestrować, to bardzo hałasował silnik. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze do wymiany rozrząd i tak dalej, i tak dalej. No ale przede wszystkim tu są błędy jakieś z DPF-em powiązane, z wtryskami. Ok, nie mamy karty, super. Jest. No i co tu się dzieje takiego ciekawego? Skontroluj, coś było. Układ wtrysku paliwa. Skontroluj układ wtrysku paliwa, pisze. Czek się świeci. Więc dobrze by było przede wszystkim odczytać kody błędów. Ale posłuchajcie, jak to chodzi. Chodzi słabo. No dobra. Okej. Zrobimy tu pewne testy. Podłączymy może komputer najpierw i sprawdźmy, jakie ma błędy, bo to jest podstawa do zrobienia. Pierwsza rzecz. Następną rzeczą, jaka jest, mamy przecież sprzęt od Gładyska i możemy podpiąć tutaj sobie sprzęt gładyskowy i zobaczyć, czy wtryski faktycznie mają już dość. Także co, bierzemy się za robotę, odpinamy tutaj, żeby dostać się do wtrysków, obudowy, o rurę. Aha, no i pamiętajcie, jak zdejmiecie tą rurę, to nie odpalicie silnika. Tak to jest skonstruowane tutaj.
Proszę cię bardzo. Okej, mamy to. Dostaliśmy się. To musimy spiąć z powrotem. To siano trzeba wyrzucić stąd. Jeszcze dojdzie do samozapłonu. Wiecie doskonale, mamy taki cudowny sprzęt. Pytaliście się, gdzie to można nabyć. Nie ma, nie ma. Ja wiem, że cena jest podana tego, ale nie ma. Sam pan Gładysek powiedział, że może jeszcze to zrobić, ale warunek jest jeden, jak się zbierze tak z 50 osób musiałoby się zebrać i zrobić zamówienie. Czyli najpierw trzeba zrobić wpłatę. Jaka kwota by mogła być za ten sprzęt? Coś w okolicach, słuchajcie, z tego co mi wiadomo, w okolicach kurczę 4000 zł za taki sprzęcik. I pan Gładysek powiedział, że zrobi dla was. Tak, odpalamy go. Zobaczcie. Oczywiście sprzęt się zaczyna kalibrować. Tak, zaczyna się kalibrować nasz sprzęt. Marcin go odpala. Znaczy odpala samochód. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda z wtryskami. Źle nie wygląda. Słuchajcie, źle nie wygląda. Patrz, 0, 2, 0, 0. Jeden tylko ma taką troszeczkę słabszy, a reszta to jest poza tym ok.
Gdzie ma olej?
Dobra, nie ma oleju.
Mówi, nie ma.
No olej jest do wymiany ewidentnie.
Dlatego głośno chodzi.
A jak filtr powietrza?
Powietrze jest łatwo wymienić, więc może być.
O, ktoś tutaj dał już, ale fajne podkładki dał. Fajowe, te trzy. Ale on suchutki, ja pierdyle. <laughs> Ty, gdzie ten olej się podział? Czyżby go spalił? Coś mi się zdaje, że ten olej to się wiesz gdzie podział. Dobra, rura zaraz będzie do wymiany.
Patrz tu.
Ale nie no, olej gdzie się podział. Nie ma.
Tu mamy wyciek. Minimalny, ale podział się turbinką. Mógł przez tłumiczek zostać spalony i dlatego DPF. To jest sucho, czysto.
Albo
Albo po prostu ktoś nie dolał tyle, ile trzeba. A myślano, że jest.
zrobił 12 koła, gdzieś przepalił.
Albo 22.
No.
Bo sam nie pamięta pan właściciel, ile tak naprawdę tu się zrobiło. No to co, dawaj na długo, przepływka, EGR, wyciągamy. Czy chcesz olej zrzucić najpierw? No ale i tak nie mamy filtrów.
Nie, bo zapomnimy później gówno.
Nie mamy filtrów. Dobra, coś tu się dzieje. Bardzo.
Powietrza dolotowego.
I to bardzo niedobrze się coś dzieje.
Zawór EGR jest z taką rurką czy bez? Metalową. Wokół zaworu idzie ten, rurka metalowa. Tu idzie czy nie?
Jest taka, tam?
No.
Tu masz. Taka tu wygięta.
Nie, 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 nie. Tak jak tu, pokaż mi. Widzisz, jak na turbinie jest taka rurka?
Mhm.
To taka sama idzie przy EGR-ze podobno.
Gdzie się podział olej? Tu. Tylko teraz tak, jeżeli to jest... To nie, to jest czujnik wałka. Z tej strony.
Nie, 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 to na kolektorze.
Słuchajcie, moi drodzy, musimy się dostać do tego wszystkiego, ale to jest za krótkie, no co ty chcesz się dostać? Wyciągamy sobie rurkę. Dobra, mamy rurkę. Następnie
Dużo w rurze jest?
dużo tu. Na dolocie jest dużo. Już sobie musiałem dziesiątką poradzić. Patrz.
Showtime.
Dobra, to wołam Wąskiego, bo chciał to nagrać sobie. Dobra, moi drodzy. Ktoś będzie teraz narzekał, że... Ktoś tu będzie narzekał, że to wina ekologii. Nie. To raczej wściekł się z tym wkrętakiem. Słuchajcie, to nie jest wina ekologii, tylko ja bym powiedział, że to jest wina turbiny albo odmy, ale bardziej bym obstawiał odmę. Oleju nie mamy w silniku, tak?
No.
Cały silnik jest suchy, tak?
Tak.
Albo turbo, albo odma, ale odma aż tyle by nie wyrzuciła, żeby brakowało.
Jakby turbo było zaklejone, to 100% byłby. Jakby turbo było zaklejone, to 100% byłby tryb awaryjny, bo by nie było takiego doładowania. Jakby był w oleju zaklejony.
No właśnie, jest piękny. Nie, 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 nie. Turbo rzuca olejem.
Albo odma przepuszcza do układu do tego powietrznego i leci olej.
Leci tu, wst, wst, wst. I teraz co zrobić? Odmę odpiąć, odpalić go i zobaczyć, skąd cieknie. Skąd pluje. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, mamy pacjenta tutaj teraz na podnośniku. Tym pacjentem jest Renault Clio. Chodźcie, coś wam pokażę, bo wszyscy tak narzekają na tą całą ekologię nieszczęsną, że to jest wina ekologii. Nie do końca się z wami zgadzam. Już mówię dlaczego. Słuchajcie, mamy tutaj problem z czujnikiem, map sensorem, który znajduje się na kolektorze. Oprócz tego mamy problem z EGR-em, który tutaj się znajduje. I jak możecie zobaczyć, już zdjęliśmy tutaj rurkę od turbiny. Oczywiście, co tu mamy? Mamy dużo oleju. O co tutaj się teraz rozchodzi? Skąd ja idę w tą stronę? A mianowicie po odkręceniu naszego bagnetu okazuje się, że na bagnecie jest totalne zero oleju. Możecie zobaczyć. No może nie aż totalne zero, ale o proszę, mamy oleju tyle, a pół na pół znajduje się gdzieś tu w tym miejscu, czyli brakuje dużo oleju. Coś musi zjadać nam ten olej, ponieważ cały silnik jest suchy. Co zjada? Najprawdopodobniej turbina. Jeszcze będziemy weryfikować, czy to jest wina odmy, czy turbiny. I rzucający olej do dolotu, proszę bardzo, wyciągamy sobie EGR. Zobaczcie, ten EGR jest po prostu przemoczony olejem. Zobaczcie, jak tu jest zabity z tej strony. O, jest pięknie przemoczony. I stąd mamy te problemy. Za chwileczkę jeszcze map sensora wykręcimy i obstawiam, że też z nim nie będzie wesoło, bo będzie cały brudny. Także tu mamy EGR albo do czyszczenia, albo do wymiany. Następnie mamy do wymiany map sensor. No i oczywiście do zweryfikowania, skąd ten olej leci. Patrz, ile tam jest oleju.
No.
W dolocie jest pełno oleju.
No to intercooler cały pływa.
Dokładnie. Patrz.
Dobra, wrzucam do klientowi.
Jest wszędzie olej. W dolotach.
Czy to w sumie może być tak, że on jest normalnie funkcjonalny, tylko trzeba go wyczyścić.
Możemy próbować.
Czyli pokrywa cała.
Odma. Ale pan ma w czepku urodzony. <laughs> EGR wyczyścić, przepływkę wyczyścić, odmę wymienić.
Witam jeszcze raz Wąski po raz 29. Wysłałem zdjęcia, jakby mógł pan sobie wskoczyć na ten link tam z protokołem.
No, już patrzę, moment, włączę na głos.
I tam pojawiły się trzy zdjęcia EGR-a, pojawiło się zdjęcie map sensora i wlotu turbiny.
Wylotu.
Wylotu turbiny. To brzmi drogo.
Nie, nie, no właśnie to sekunda, bo to zaraz clue całej rozmowy to będzie za 10 sekund.
Dobra. Otwieram.
Tylko potrzebuję ten efekt taki, ja pierdolę, co to jest? Czekam na ten efekt.
Tego pana nie wzruszysz.
Nie, już wiem.
Nie wiem, czy uda się załadować, bo rozmawiamy przez telefon. Może być problem.
Dobra, zawór EGR cały osmarowany jest w oleju. Po całym układzie dolotowym pływa masa oleju. Map sensor nie działał odpowiednio, nie sczytywał z membrany ciśnienia, bo był zaklejony olejem. Co się okazuje, pokrywa zaworów razem z odmą membrana jest trzaśnięta i wszędzie po układzie dolotowym żyga olej z odmy. Nie?
I tu jest ten zaginiony olej z silnika.
Tak jest.
I tu znalazło się właśnie to wszystko. Gdzie ten mój olej, co go nie było?
Odmę walimy nową, nie?
Tu jest zespolona, czyli pokrywa zaworów z odmą, uszczelka, czyszczenie EGR-a. Wymieniamy map sensor, bo on już jest tak zaklejony olejem, że tu raczej nie wejdzie już, bo to i tak nie zda egzaminu.
Tak, tamto tak. A EGR tylko wymyjemy.
Ale EGR jest tylko do czyszczenia na szczęście, więc ja tam EGR z tej kosztorysa uciekam.
Jaszo. To róbmy tak, no to róbmy, to róbmy.
No to bajerka.
Bo ręka przyłożona do turbiny, z turbiny z zero podmuchu olejowego do EGR-u to cieknie.
No.
Czyli ta odma.
No, no.
No dobra, spoko, no to fajnie, to nie są złe wiadomości.
No nie, nie są. <laughs>
Nie no, chcieliśmy zrobić taką...
Nie są złe wiadomości, to nawet dobre wiadomości, także śmiało działajcie panowie.
Chcieliśmy z...
Powiem tak, brzmi tanio teraz. <laughs>
Tak.
No dużo taniej, dużo taniej.
No ale w środku jest tego. Tutaj chyba tą ósemkę będzie trzeba. Boczną.
Dobra, co my tu mamy?
Chyba mniej.
Pasek PK spękany leciutko. Ty, patrz na to. Patrz tu na tą obudowę, co się dzieje. Rozrządu.
Mhm.
No, to powinno być tam zapięte, a nie tu.
No właśnie.
To ktoś to był.
No ale mógł być dawno temu.
Ale to musimy zdjąć chyba.
Tak.
Tu odkręcić i tu. Jedna. No i co?
No dobra, bardzo prosty rozrząd, słuchajcie. Rozrząd, który ma na paskach znaki. Mamy nasadkę, to jest najważniejsze. Dobra, teraz podnosimy sobie auto do góry. Silniczek oprze się o belkę i będziemy mogli dół odkręcić. Tą osłonę zdejmujemy i mamy praktycznie już na wierzchu rozrządzik. No, jeszcze, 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 cały do góry, cały do góry, już jesteś na belce dawno.
Będzie? Patrz na przewody.
A co to było? Aha, dobra. O, my panu wszystko Boscha.
To jest map sensor.
Jak weźmiesz... No dobra, weź tam nakręć i kręć. Nakręć i kręć. Tylko powiem ci, że nie wiem, gdzie tu jest. Aha, tu jest jedna.
Tam.
Nie wiem, gdzie tam.
O tu.
I ważna rzecz, przeliczcie zęby. Ile jest na starym, a ile na nowym. Nie patrzcie na napisy, bo żeśmy się kiedyś nieraz Boże, co pieprzę. Żeśmy się kiedyś przejechali już, że pasek był za długi, tak? Czy za krótki? Za krótki. Za krótki, słuchajcie, próbujemy nałożyć, tak, siak, kombinujemy. Po chyba półtorej godzinie zaczynamy sprawdzać zęby. Za krótkie o dwa zęby. Mimo to, że pisał, kurde, Molek, że jest tyle i tyle zębów, wiesz? Dobra. Ten tu ma opisane, no nie? Że masz 250 zębów, ale ja już w te napisy nie wierzę. Jednak, jak wiesz, trzeba ich wszystkich sprawdzać. Ten idzie na wałek, ten idzie na pompę, a ten idzie na wał. Pomalutku. Czekaj. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, jesteśmy już tutaj po operacji tego pacjenta, czyli Renault Clio, w którym wymieniliśmy cały kompleksowy rozrząd. Wymieniliśmy pokrywę zaworów razem z odmą, bo tutaj jest taka zintegrowana. No i oczywiście wyczyściliśmy EGR. EGR jest dosyć drogi do tego auta, więc warto było się pokusić na czyszczenie. Użyliśmy do tego antykoksa do usuwania właśnie takich ciężkich osadów węglowych. Oprócz tego, słuchajcie moi drodzy, jak widzieliście przy wymianie pokrywy, warto było sobie by wykorzystać taką płukankę do oleju. Dlaczego? Dlatego, że jak mogliście zauważyć, mieliśmy bardzo dużo nagaru, brudu tutaj właśnie pod pokrywą zaworów i fajnie byłoby zastosować jakąś płukankę. I wypłuczemy sobie ten silnik i ten olej, który tutaj zalaliśmy, a przypomnę, zalaliśmy także świeży olej, dlatego że tam było po prostu bardzo mała ilość oleju w tym silniku i nie chcielibyśmy doprowadzić do zatarcia. Więc stwierdziliśmy, że po prostu wymienimy filtr, Spuścimy resztki oleju, zalejemy świeży olej, dolewamy teraz płukankę do silnika, odpalamy go i przez 15 minut silnik będzie pracował na biegu jałowym. Po 15 minutach po prostu weźmiemy, spuścimy olej i zalejemy już świeży, właściwy olej, który mamy do tego silnika. I także wymienimy filtr, słuchajcie, oleju. Jak można zobaczyć, fajny zielonkawy kolor. Tym się cechuje ceramizator, że właśnie jego kolor jest taki zielonkawy. A to wszystko chodzi o to, że ma bardzo fajne dodatki czyszczące. Otwieramy bak i zalewamy elegancko preparat do baku. Pamiętajcie, profilaktyka jest ważna, aby właśnie zaoszczędzić później, w późniejszym czasie pieniądze nasze w naszym portfelu. A widzisz, a tak żeś narzekał, że tu z filtrem paliwa jest ciężko. Dobra, moi drodzy, to co? Mamy w zasadzie wszystko poskładane. Zostaje piękne odpalenie ostatnie. Okej. Troszeczkę Marcin przytrzymał na gazie, bo wymieniał filtr paliwa jeszcze. Mamy tak, zrzuconą płukankę już ze starym olejem, ale sami powiedzcie, czy silnikowo nie chodzi teraz ładnie, równo? Cichutko, prawda? Jak prawdziwe 1.5.
Teraz chodzi tak, jak powinno chodzić 1.5 dCi.
Tak jest. No mnie się podoba. No dobra, moi drodzy. Auto już jest na lawecie. No i teraz co? To zapytajmy się klienta, dlaczego ono jest tu na lawecie? Co się wydarzyło takiego? Drogi kliencie, dlaczego renówka wylądowała na lawecie?
Bo ja nie umiem jeździć dwoma naraz.
Wytłumaczmy.
No to dlatego, nie?
Tak, dokładnie. Słuchajcie, klient jest no, parę wiosek stąd i przyjechał sobie po prostu, bo posiada lawetę, to sobie przyjechał odebrać swoje auto, co będzie prosił jakiegoś sąsiada czy kogoś, jak może sam sobie przewieźć samochód. Także widzicie, niekiedy warto mieć swoją lawetę też właśnie na podorędziu, żeby sobie z niej skorzystać. Dziękuję bardzo serdecznie. Czy klient zadowolony?
Dzięki, dzięki panie Romku. Oczywiście.
<laughs> To jest najważniejsze, że zadowolony, a myśmy takiego małego psikusa wam zrobili. Pozdro, trzymajcie się. No i oczywiście jak się podoba naprawa, zapraszam do następnej. Hej!